Witajcie serdecznie, z tej strony Tomek. Słuchajcie, porozmawiamy sobie o kolejnych newsach, czyli ja, zobacz na to, zobacz na to, zobacz. Dlatego to nie rozwaliło system. Jaki ty ładny, piękny jesteś, ale nie mam nic, żadnych słonecznika, mordeczko nie mam, no. Zajebisty, duży, królewski ptak jesteś. Fajną masz czuprynę, podobną jak ja. Piękne, ładne pióra. Piękne, ładne pióra. Skubaniec ma. Dobra, idzie, tak więc przejdziemy do newsów, czyli tam kolejny śpiewa, czyli słuchajcie, co w trawie piszczy, więc jedziemy. No, w 2022 roku trafią nowe modele PlayStation 5, ale one nie są tak naprawdę do końca nowe, bo tak naprawdę, z tego co mi się wydaje, będzie się tylko ograniczało do tego właśnie procesoru AMD, który ma śmigać w 6 nanometrach, słuchajcie, a nie tak jak obecny w 5. No, jak to dyrektor finansowy Sony jakiś czas temu przyznał bowiem, że w sklepach związane są z ograniczeniem zapas półprzewodników. Nie wykluczał, że sytuacja mogłaby poprawić stworzenie innej wersji PS5 wykorzystującej mniej zasobów. Jest to news z eurogamer.pl, tak więc jest coś na rzeczy, słuchajcie, ma Sony jednak ten problem. Cały czas już to jakieś w ogóle te plotki na samym początku, podczas produkcji, że jak są jakieś problemy z tą konsolą i cały czas jednak to się potwierdza. W szczególności słuchajcie, że no Sony teraz oficjalnie zapowiedział, że problemy z PlayStation 5 z kupieniem będą nawet do 2022. Może to ze względu na to, różne są pewnie niuanse, które wpływają na brak dostępności tych konsol, bo jak dobrze wiemy, pójdziemy do sklepu Xboxa, sobie kupimy bez problemu, czy to Xbox Series X, czy Xbox One S, czy inne modele, są normalnie palety tych konsol, chociażby przynajmniej w Warszawie, nie wiem jak w innych poszczególnych miastach, ale dla chcącego nic trudnego, kupić zawsze można nawet przez www. Tak więc no, Sony potwierdza brak dostępności tych konsol, ale też już on nie jest taki jak w dniu premiery, czy na początku tych miesięcy. Teraz tak naprawdę jak ktoś się zapisał gdzieś na newsletter odnoszący się konsoli PlayStation 5, to już takowy mógł sobie taką konsolę zakupić, bo ludzie dostają już te konsolki. Dla chcącego nic trudnego tak naprawdę. Kto chce kupić, to kupi sobie teraz PlayStation 5. Może troszkę za zawyżoną cenę, może o te 250 zł więcej zapłaci, no ale będzie chciał, to będzie śmigał. Tak więc no dużo newsów. Nagle patrzę, słuchajcie, news, no nowy model PlayStation 5.
Nowy model PlayStation 5 i nie mówię, kurczę, o co chodzi, co to, slimka i tak dalej. Nie, no oczywiście, jakaś zmiana jedynie, słuchajcie, technologii samego procesora z 5 na 6 nanometrów, tak więc może to coś poprawi, może jakiś problem jest po prostu z tymi procesorami. Wspomnę odnośnie, słuchajcie, tego gry, słuchajcie, jaką jest Returnal. Jak dobrze widzieliście moje poczynania odnośnie tej gry oraz fajne, dobre pierwsze wrażenie, ale czym dalej w las, tym bardziej się irytowałem, nie nad poziomem trudności, słuchajcie, tylko niestety problem jest z brakiem zapisu gier. Niektóre te runy w grze są nawet dwugodzinne, pięciogodzinne. Ja niestety nie mam czasu, żeby usiąść i przymusić w grę na przykład 5 godzin. Twórcy podpowiadają, no to słuchajcie, możecie włączyć grę w stan spoczynku i zawiesić grę. No, moim zdaniem nie o to w tym wszystkim chodzi, żebym ja musiał jeszcze na stand-by'u trzymać konsolę i myśleć, że mam ją, nie wiem. Po prostu chciałbym mieć tak jak w Diablo save and quit i nie byłoby żadnego problemu. I nie poziom trudności, bo poziom trudności jest faktycznie trudny, gierka jest trudna, ale no też by się dało ją kończyć, gdyby te save'y były. Tak więc twórcy o tym wiedzą i co napisali jedynie, słuchajcie, wiedzą o tym, ale nic nie zapowiedzieli, czy oni to zmienią, czy nie. Ja tak naprawdę z Returnalem się poczekam, w szczególności, że teraz jestem very busy, więc mam nadzieję, że do tego momentu dostanę jakąś łatkę z możliwością zapisu gry, no bo jest to naprawdę, no powinien być zapis gry, powinien być. I nie powinno być żadnego problemu. Nie wiem, czemu sobie tak ubzdurał tutaj tą miejscówkę. Pokaż, mordeczko, jeszcze raz go. O, mam nadzieję, że łapie. No, jest elegancko. Dobra. Tak więc no, z Returnalem się wstrzymuję. Zacząłem grać w Residenta, słuchajcie, ale to też może o tym w innym odcinku przejdziemy. Co jeszcze z takich ciekawostek? Wkrótce na rynku zadebiutują dwa nowe wersje kolorystyczne kontrolera DualSense. Wynika z niepotwierdzonych informacji. Kolory to, słuchajcie, połączenie czerwonego z czarnym i czarnego z szarym. Wieści pochodzą od hiszpańskiego serwisu Area Jogones. Jogones, nie wiem jak się to pisze, ale ponoć też bazują na jakichś tam dobrych informacjach odnośnie tych kontrolerów. No zobaczymy. Dodatkowe kontrolery, Xbox ich masowo robi, za każdym razem coś wydaje i jest dużo, znam nawet takich wariantów, co kolekcjonują, słuchajcie, kolorystyczne pady, słuchajcie, do Xboxa. Dlaczego nie? PlayStation też powinien moim zdaniem iść tą drogą i częściej pokazać jakiś fajny, ekskluzywny, bardziej chodzi o ekskluzywność koloru kontroler niż niż to obecnie robią. Tak więc spoko, mam nadzieję, że to się sprawdzi i będzie elegancko. No, tyle ze świata, słuchajcie, PlayStation 5. No, Sony jednym zdaniem ma problemy, słuchajcie. Sony ma niestety problemy. Widzicie, no, mimo to, że jest słaba dostępność PlayStation 5, mimo to, że się pojawi i wszyscy chcą ją kupić, no to oni nie są w stanie zaspokoić rynku, co niektórzy przejdą na stronę zielonych, przynajmniej na jakiś moment kupią, a może w tym momencie się też przekonają do zielonych, tak? Do konsoli Microsoftu. No, ciekawostka. Pozdrawiam, trzymajcie się ciepło, cześć.